Sen o zakonnicy, poznaj jego znaczenie. Zakonnica w snach symbolizuje duchowość, czystość, wiarę, ale też wyrzeczenia i ograniczenia. To postać, która może reprezentować twoje sumienie, poczucie winy lub pragnienie wewnętrznego spokoju. Jeśli widzisz zakonnicę uśmiechniętą i spokojną, to znak harmonii, ochrony i poczucia bezpieczeństwa. Może to być sygnał, że szukasz wsparcia duchowego lub moralnego przewodnictwa. Zakonnica smutna albo surowa symbolizuje poczucie winy, wyrzuty sumienia lub lęk przed oceną. Może wskazywać, że w rzeczywistości czujesz, że nie spełniasz własnych standardów albo oczekiwań innych. Sen, w którym rozmawiasz z zakonnicą, oznacza potrzebę rady i duchowego wsparcia. To także zachęta, by bardziej wsłuchać się w swój wewnętrzny głos. Jeśli śnisz, że sam jesteś zakonnicą, oznacza to chęć oderwania się od spraw materialnych i skupienia na duchowych wartościach. Może to być również sygnał, że czujesz się ograniczony lub zmuszony do rezygnacji z części siebie. Zakonnica w dużej grupie symbolizuje poczucie wspólnoty, ale też presję społeczną i narzucone zasady. Twoja podświadomość pokazuje, że zastanawiasz się nad tym, czy chcesz iść własną drogą, czy podążać za regułami innych. Jeśli zakonnica we śnie wzbudza w tobie strach, to znak, że masz trudności z pogodzeniem się z poczuciem winy lub z własnymi wyborami moralnymi. Zakonnica w snach przypomina, że życie to nie tylko obowiązki i wyrzeczenia, ale też poszukiwanie równowagi między duchowością a własnymi pragnieniami. Twoja podświadomość pyta, czy nie rezygnuje zbyt wiele i czy naprawdę tego chce? Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Bis.